Działa, działa, dobra. Ta lampka trochę przeszkadza. Czekajcie, zrobię stopa. Dobra, myślę, że może być. Okej. No to tego. Czekamy sobie na osobę, która dołączy, czy nie dołączy, będzie na projekcie. Bo czemu nie? Jak widzicie, trochę już zrobiłem. Większość sam, aczkolwiek tamto na przykład poziomy, zaraz wam pokażę. Na przykład o ten poziom chyba nie robiłem samego. Nie, ten nie robiłem sam. O, pomaga mi. Ktoś mi pomagał, nie powiem kto. Widzę, że coś jest nie tak. Więc sobie... No dobra, raczej nie mogę, nie mam jak. O, dobra, teraz. O dobra, jakoś żyję. Poczekamy sobie chwilę. Trochę to potrwa. W tym momencie może sobie zrobimy w takim razie. Zrobić to już u żółtych, bo u żółtych nie zrobiłem. To czekajcie. Nagrywam. A, żeby tak było. Dawaj, przywitaj się. Może więcej ludzi przyjdzie. Nie wiem. Jak się pytać, czemu nie było filmików, dlatego że mi się nie chciało <laughs> robić z tym downem. No dobra, nie chciało mi się. Jak będzie mnie wywalało, to będę zły. No bo internet mi jednak zamula. Jak mnie źle słychać, to przepraszam, ale... O, jest i nasz gość honorowy, tak zwany. No. Pytanie, chcecie więcej odcinków z kamerką? Czy... Nie żeby coś, ale... Nie przypadam tak za robieniem filmików z kamerką.
Normalnie mógłbym teraz założyć jakąś maskę czy coś takiego, żeby wiadomo, moja twarz się nie pokazywała, no ale ja tak nie robię przy okazji. Przynajmniej już, do tej pory. Jak słyszycie jakieś huki, to mój nawet 5 gwiazdek. Okej. O mój też. Do jasnej cholery. No mój też. Jak koleżanka przeklnie, powie family friend, jakby co. Jak powie coś w stylu siusiak, dupa, coś innego, to z góry was przepraszam. Musicie się, no wiecie, uzbroić w... Nie umiem tego nazwać, przepraszam. Zatkało mnie. Jak kakao może zatkać, to i zatkało mnie. A i będzie możliwe, że jeszcze jeden odcinek, ale to w nocy, tak o północy, nie wiem. Może o północy. Poczekajcie, co zrobię. Kurde. O. Jak słyszycie, jak robię tak, jak coś słyszycie, to z góry was przepraszam, ale nie umiem inaczej zrobić. Znaczy, jak słyszycie jakiś głos, to wiecie, to dlatego, że mi się coś zepsuło. W miarę możliwości spróbuję się to naprawić. No, wygląda to jak bardzo fajnie. No, ekstra wygląda. Tutaj ona tu zrobiła tą lawę. Nie wiem, czy może... Znaczy, wolałbym zrobić, żeby tu była taka ściana, a to może później się zrobi. To ja zrobiłem ja, to zrobiłem ja. O, tutaj ona robi, dobra, spoko, spoko. Pomogę. Kukama. Dzień następny. Pla, pla, pla. <laughs> Co się zepsuło? <laughs> Nie no, kurde. Ach, ja jestem jednak debilem.
Sorry. <laughs> Ja nie potrafię budować. No spokojnie, da się to wymazać, robić od nowa. Dobrze, że nie wszystko od nowa, bo bym chyba poświęcił znowu praktycznie całą noc. Ostatnio jak ją robiłem, to chyba poszedłem spać o której trzeciej w nocy. Moja godzina. No co, gówno. I teraz nawet trudne. Alright, jak chcesz. Tylko... Czy mapka... Jak widzicie, nazywa się tak. Jak będzie zrobiona, to polecam. Polecam, no, odwiedzić mapkę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no, sześć. I tutaj tak. To ma mieć takie początkowe, to ma mieć 15 poziomów. Później się możliwe, że zrobi się jakieś minigamesy. Nie wiem, czy będą. Może będą, ale to zależy gdzie. Bo jak widzieliście chyba. <clears throat> No. O kurde. Ile ja tutaj siedziałem. Dobra, rób za mnie. Mi się już nie chce. Jak chcecie, żebym zrobił odcinek z kimś na B. Pewnie się już ta osoba domyśla. Druga litera to R, czyli bry. Spokojnie, i tak nikt nie wie, kim jesteś. Tylko ja wiem. Więc no. Ładna szachownica. Tu czeka. Teraz można nie to, nie to. Omega, ja wiem. Błagam, żeby to nie... Błagam, nie. Bez takich. Nie, ja cię znam. <coughs> Kurde. Dobra, już myślę. Już się bałem. Oczywiście nie mogę wam powiedzieć, co ona by tam zrobiła, ale ja wiem, ja to widziałem, ja nie mogę wam po prostu powiedzieć, to jest kanał Family Friendly. <laughs> <laughs> Mi się filmik już kończy, ja pierdzielę. Dobra. Jak chcecie drugą część. Jak chcecie drugą część. Drugą część, jak buduję tą mapkę, to piszcie w komentarzu 4 lajki, robię kolejny odcinek z budowy tego mojej mapki. Trzymajcie się, cześć.